Grupa ORLEN osiągnęła kolejny kamień milowy w rozwoju morskiej energetyki wiatrowej. W Łebie działa już pierwsza w Polsce baza operacyjno-serwisowa.
Będziemy pierwszą polską firmą, która otworzy farmę wiatrową. To nastąpi w przyszłym roku. Jestem przekonany, że dzięki wysiłkowi całego zespołu, partnerów z Northland Power, ten termin będzie dotrzymany. Jednym z głównych elementów budowy farmy wiatrowej jest zaplecze lądowe. Jesteśmy dzisiaj otwierając pierwszą polską bazę serwisową dla farmy wiatrowej. To będzie serce operacji tej farmy wiatrowej. Tutaj będą siedzieli przez 365 dni w roku, przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu technicy, pracownicy, którzy będą czuwali pieczę nad tym, jak funkcjonuje farma, jak trzeba ewentualnie ją naprawić, jak zapewnić to, aby działała jak najlepiej. Dla nas jest to szczególnie ważne miejsce i czas, bo jest też pewnym elementem pokazania tego, jak się zmienia Polska. Jak serce energetyki powoli przenosi się z południa Polski na północ. To jest pierwsza z farm wiatrowych. Nasi koledzy z PGE planują otworzyć kolejną. My planujemy w tym roku rozpocząć pracę nad kolejną farmą wiatrową, Baltic East. Trwają prace przygotowawcze do budowy elektrowni jądrowej, a więc energetyka, ta czysta energetyka powoli się przenosi na wybrzeże. I czujemy się dumni z tego, że ORLEN może być istotnym elementem tego procesu.
Zbudowana od podstaw infrastruktura portowa będzie obsługiwała budowaną przez ORLEN wspólnie z kanadyjskim partnerem Northland Power morską farmę wiatrową Baltic Power.
Jest to początek
Of a 30-year journey to deliver clean, reliable energy from the Baltic Sea to millions of Polish homes.
podróży w kolejną dekadę energii na Morzu Bałtyku dla milionów domów polskich.
And this facility, the first of its kind in this country, is where that journey will be managed and maintained every single day.
I ten zakład jako pierwszy swego typu w Polsce będzie zarządzany i prowadzony każdego dnia.
The operations and maintenance base we're opening today is a testament to what partnership can achieve.
Te operacje konserwacyjne, które dzisiaj rozpoczynamy tutaj,
Together with Orlen, we combined deep local knowledge with global experience to deliver a facility that meets the highest standards in safety, functionality, and sustainability.
będą możliwe tutaj możliwe wraz z Orlenem, który dysponuje lokalną wiedzą na temat możliwości zaopatrzenia i utrzymywania funkcjonalności i stabilności działania.
The transformation at this site is no small task.
Transformacja w tym zakładzie nie jest łatwym
It required adapting the existing facilities, the infrastructure, installing over 200 piles of micropiles, deepening the channel against the quayside, and to build a home for our vessels, the technicians, and the team that coordinates the marine operations.
jakby dziełem. Instalacja tego wszystkiego, ponad Ponad 2000 słupów i budowanie tego jakby no, domu dla statków i urządzeń.
This is a massive achievement in just over a year, and is thanks to the extraordinary efforts of everyone involved.
To jest wielkie zadanie. Jest to wielkie osiągnięcie na przestrzeni tylko roku i to dzięki zaangażowaniu tych wszystkich stron zainteresowanych.
What makes this building truly special is its purpose.
Przede wszystkim ma to służyć temu celowi.
From here, around 60 technicians and staff will coordinate the day-to-day operations of Poland's first and most advanced offshore wind project.
W tej chwili ponad 60 techników i innych pracowników będą zapewniać działanie temu, funkcjonowanie tego projektu w Polsce.
They'll work to ensure the safe and efficient running of Baltic Power, the wind farm, which is 23 kilometers off the coast from this location, and they'll do that every hour of every day for the next 3 decades.
Więc efektywne funkcjonowanie tego zakładu, który pokrywa jakieś 23 kilometry kwadratowe tego wybrzeża i zapewni bezpieczeństwo na
And safety, as we heard at the beginning, has been at the heart of every decision.
kolejnych wiele, wiele lat.
This has been designed not just to be operationally excellent, but also for the well-being of the people that are involved and who use it.
Tutaj znajduje się centrum wszystkich decyzji i ma to nie tylko służyć jakby no samemu projektowi, ale także ludziom, którzy będą korzystać z niego.
At Northland Power, with our partner, we believe in success through safety.
Bez tego Northwind, dzięki naszemu partnerowi ma być zapewniona strona jakby standardów technicznych.
One that lives in every structure and every building and every standard that we uphold. As we stand here today, as you've seen in the fabulous video, offshore construction is well underway.
Jak dzisiaj tutaj stoimy, jak widać na tym wideo, konstrukcje offshore'owe już są w drodze, fundamenty nadpływają, a
Foundations are going in, and the onshore substation is progressing on schedule. All of this is building towards 2026, when Baltic Power will begin generating around 4,000 gigawatt hours of clean electricity each year, enough to power over 1.5 million Polish households.
podstacje są już przewidywane do budowy. Wszystko to jest budowane, mają być skończone w przyszłym roku i powstanie ponad 4000 gigawatogodzin czystej energii dla 1,5 miliona polskich domów.
We're proud of what we've achieved so far and even more excited about what lies ahead.
Jak dotąd osiągnęliśmy bardzo wiele, ale jeszcze bardzo dużo pracy przed nami.
This is a moment of pride, not only for Orlen, for Northland Power, but for the entire Polish offshore wind industry.
Jest to punkt, z którego możemy być dumni dla Northland Power, nie tylko, ale także dla całego offshore'owego przemysłu polskiego.
This project shows what's possible when strong partnerships, ambitious goals, and local commitments come together.
Więc tutaj tworzy się silne partnerstwo, silne więzi biznesowe, więc każdy, który...
To everyone that played a part, thank you.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy tu są zaangażowani w ten projekt.
We're honored to be with you on this journey, and we look forward to continuing our work safely, collaboratively, and with purpose as we help to build a cleaner energy future for Poland.
Wypatrujemy z utęsknieniem naszej pracy i współpracy w sposób bezpieczny, tak byśmy mogli dla Polski zapewnić czystą energię.
Dziękuję. Thank you.
Dziękuję.
Energię wiatrową pozyskiwać będzie aż 76 turbin. Obecnie trwa ich instalacja.
Instalacja turbin na morzu diametralnie różni się od instalacji turbin na lądzie, onshore i offshore. Kompletnie, kompletnie różna instalacja. To, co dzieje się na morzu, niestety jest ekstremalnie nieprzewidywalne i cała operacja jest w dużym stopniu uzależniona od okien, tak zwanych okien pogodowych, i na które niestety my nie mamy wpływu. Musimy to bardzo dobrze forecastować. W tej chwili stawiamy podłogę, później będziemy stawiali górę.
Myślę, że góra będzie trudniejsza, ponieważ będzie to transport turbin plus instalacja i tu będziemy na pewno musieli wykazać się ekstremalnym profesjonalizmem, żeby to zostało zainstalowane na czas i prąd popłynął w 2026 roku.
Inwestycja Orlen i Northland Power jest najbardziej zaawansowanym projektem morskiej energetyki wiatrowej w Polsce i pierwszym, który wszedł w fazę budowy.